Witam każdego zebranego, każdą zebraną <laughs> osobę tutaj. Dzisiaj gramy sobie w Rummikuba. Tak, dawno nie graliśmy w to, a kiedyś graliśmy dosyć dużo. Czekajcie, nagrywa mi się dźwięk na pewno, ja muszę to sprawdzić, bo na szczęście się nagrywa, więc możemy sobie zacząć. Dzisiaj zrobimy sobie taką krótką, zwykłą rozgrywkę. Taką na taki powrót do tej serii, można powiedzieć. Dzisiaj weźmiemy sobie pro. Idę sobie 15 sekund tylko. Dyryryryn, dyn, dyn, dyn. Po reklamie. Dobra, mamy coś ciekawego tutaj. Trzynastki. Trzynastki mamy? Nie mamy. 9, 10, 12. Nie, 11 jeszcze. To nie damy nic, to musimy dobrać. A kurczę, a im już poszło wszystko. No cóż. Może innym razem się uda. Musimy dobierać. Bo jeszcze dziesiątka by się pojawiła i by było super. Ale oczywiście jak na złość się nie pojawi. Coś czuję, że możemy przegrać, bo to jest już, wiecie, taki tryb pro. Tak. 13, 13, 13 zatwierdzamy. Dobra, udało nam się, mamy już cokolwiek. Tutaj 13 ten typek dołożył. Co my moglibyśmy dołożyć? Moglibyśmy dołożyć 12 do tego i to będzie na tyle. Musimy tutaj ogólnie przemyśleć, mamy tylko 15 sekund i trzeba naprawdę dużo myśleć przez te 15 sekund. To jest tylko 15 sekund, przypominam. Tylko i wyłącznie 15 sekund. No cóż. Chyba nic tutaj nie zrobimy zbytnio. Dziewiątki damy. Nie udało się. No cóż, ale mamy dziewiątki. Musimy sobie tutaj ułożyć jakoś ładnie na tej Okej. Teraz nasza runda, to my dajemy te dziewiątki. Coś jeszcze? Nie, tyle starczy. Dobra. Jakoś idzie w miarę. Myślałem, że będzie trochę gorzej na tym 15-sekundowym trybie, bo to naprawdę ciężki, nie ukrywajmy, tryb. No i co teraz możemy zrobić? Chyba nic nie zrobimy. Trzynastka, nie ma trzynastki czerwonej, to my ją dołożymy. Dobra, mamy 13 kart. Chyba najmniej z tego, co widzę, więc dobrze. Czwórki nigdzie nie ma. To problem. Uuu, problem z głowy.
2, 3, 4, to jest 5. I to tyle. Mamy 10 kart. Oni mają 19 kart. No, dobra, pochwaliłem trochę dzień przed zachodem słońca. Ale mi tego Jokera wykorzystuje, mojego biednego. No co za łeb. Wkurzył mnie. Dobieramy chyba. Nie? Ósemkę dajemy tu. Mamy już coś. Zawsze coś, nie? Ósemka. Okej, co on tu kombinuje? Najważniejsze jest to, żebyśmy my mogli coś dodać. Na razie możemy ósemkę tutaj wpieprzyć. Chyba tak zrobimy. Dajemy ósemkę tutaj i się żegnamy na razie. Okej, czwórki tu są. Czy jest gdzieś jakaś wolna czwórka? Mamy dwie czwórki. Czerwona albo żółta. Żółtych nie ma. No czerwonych też nie ma. <laughs> No to nic nie zrobimy chyba. Przykro mi. Ale 9, 10, 11 mamy. W sensie właśnie 11 nie mamy. A mamy dwie dziesiątki znowu. To robimy tak. 10, 10 i 10. Pięknie. Jakoś poszło. Łatwo z tym nawet było. Jak nic się nie zmieni, to będziemy mogli tutaj dać dziewiątkę. Dobra, nadal możemy dać tutaj dziewiątkę i skorzystamy chyba z tej oferty. I to tyle. Nie ryzykujemy, bo później wszystko stracimy i będzie źle. A i tak mamy 6 kart na razie, więc to jesteśmy w sumie na remisie z tym Tomasem. <laughs> Aha, w ten sposób. Tak to działa. I co ja mam począć? No tyle pocznę, no. Co by więcej tu zrobić? Trójkę mogliśmy tu dać. To damy tu trójkę. Musimy poszukać gdzie indziej jeszcze trójki. Takiej wolnej. Niebieska albo czarna. O, może jakoś wykorzysta to. Chyba nie wykorzysta tego jednak.
I co by tu zrobić? Nic nie zrobimy oprócz dobrania karty. Czwórka pójdzie tu, obok tej trójki i tu pójdzie piątka. Albo nie, bo my z tą czwórką nic nie zrobimy. No, bez kitu. Co ja chciałem osiągnąć w tym, co mówiłem? Dwójeczkę. Mamy ile kart? 7 kart. To niedobrze. Nadrabiamy stracone karty. To mi się nie podoba. Ale za tę piąteczkę możemy... Gdzie? No. Prawie, było blisko. Wybieramy. Jedyneczka. Jedyneczkę możemy tutaj dać. Dobra, trochę tu się pozmieniało. I co jest grane? Dajemy tutaj jedyneczkę i jedenasteczkę tutaj, bo też możemy. I to tyle. Akceptujemy. 6 kart. W miarę dobrze. Dobra, zawsze coś, prawda? Co by tu dalej? On tu jakoś... 4, 3. Perfekt. 2, 3 mamy. A czwóreczka gdzieś by była wolna. Nie ma właśnie. No kurde, i ta trzynastka się nie przyda do niczego. Chociaż moglibyśmy zabrać jedną trzynastkę stąd. On tu wszystkie dał. Do niczego to. I tak musimy dobrać. Dobra, tą siódemeczkę możemy dać tu. I tak zrobimy. Coś jeszcze zrobimy? Nic nie zrobimy. Nasze ruchy są bardzo ubogie. Niestety tak musi być. Nie, my nic nie zrobimy. Szybko doszedłem do tego wniosku. Dobra, mamy 11, 12 i 13. Tu stąd weźmiemy dwunastkę. 11, 13 i 12. Mamy coś.
Coś tam świta u nas. Nie jest z nami najgorzej jednak. W sensie ze mną, z wami nie. Z wami jest wszystko okej. Okej, ale i tak musimy dobrać. O nie, co to finalna runda jest? A, czyli ja wygram. <laughs> Bo mam najmniej kart w sumie. To mogę wygrać. Dobra, to coś możemy zrobić na finalną rundę? Taki finał, to wiecie, coś by się przydało zrobić fajnego. Chyba akceptujemy po prostu to, co mamy. Ale i tak wygrałem w sumie. No ja to jestem mocny jednak. Dobra, kochani, i tak się już nam powoli czas kończy. To będzie taki krótszy odcinek, tak jak w sumie wspominałem. 9 minut w sumie grania było. Myślę, że rozgrywkę można uznać za naprawdę udaną. Wygraliśmy w sumie, więc no cóż. Nie ma niestety rewanżu. My możemy się pożegnać i zobaczyć jutro o godzinie 16:00. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę do góry, jak wam się film spodobał. Jak wam się nie spodobał, to zostawcie łapkę w dół. No i oczywiście polecam zasubskrybować kanał, ponieważ filmy są codziennie o godzinie 16. Pa, pa!